Szok i niedowierzanie. Dzisiaj pokażę wam konflikt, dramę między baronami piłkarskimi, a więc Bogusławem Leśnodorskim, a także Karolem Klimczakiem. Spór tak naprawdę o Krystiana Bielika, czyim jest reprezentantem, czy Legii Warszawa, czy też Lecha Poznań. Zaskakujący tak naprawdę finał, bo okazuje się, że Bielik jest wychowankiem zupełnie innego klubu, ale jakiego dzisiaj przeprowadziłem specjalnie dla was dochodzenie, śledztwo w tej sprawie, ale o tym wszystkim w dalszej części tego filmu. Na samym początku, jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem, kliknij w dzwona, dostaniesz powiadomienie, kiedy wrzucę nowy filmik. No właśnie, po tym jak Krystian Bielik strzelił bramkę na Mistrzostwach Świata z Włochami, Polska zwyciężyła tutaj nad Włochami jeden do zera. Wszyscy chcą po prostu, utożsamiają się z tym sukcesem, no i chcą po prostu powiedzieć, że to jest ich wychowanek. No i rozpoczęła się dyskusja praktycznie na Twitterze, e, która e, właśnie wygląda w ten sposób, właśnie zaraz wam przedstawię, ponieważ Bielik w przeszłości grał i w Lechu Poznań, i w Legii Warszawa i teraz tutaj Bogusław Leśnodorski w tym czasie, kiedy właśnie pełni funkcję prezesa Legii Warszawa, przypisuje sobie, że to e, Bielik jest wychowankiem jego klubu, natomiast e, tutaj Karol Klimczak przy, przypisuje sobie e, rację, że to jest wychowanek tak naprawdę Lecha Poznań. No i teraz zobaczmy sobie całą tutaj dyskusję, e, całą można powiedzieć spinę, tak? Informację przede wszystkim zamieściła Akademia Lecha Poznań. Bramkę dającą prowadzenie reprezentacji do lat dwudziestu jeden w drugim meczu młodzieżowych Mistrzostw Europy zdobywa wychowanek Krystian Bielik, tak? Wychowanek, tutaj domyślnie, do, do, domyślnie chodzi o Lecha Poznań. Natomiast Bogusław Leśnodorski na to odpowiedział, raczej nasz wychowanek, w Poznaniu był tylko przejazdem, tak? I oczko puszczone. I na to Akademia Lecha Poznań mówi w ten sposób. Rozumiemy, że były prezes może od dawna nie odwiedzać tej strony, ale odsyłamy do przepisów Łączy nas piłka. I zobaczcie sobie, tutaj jest odnośnik, ja zaraz wam pokażę, odnośnik do informacji, która znajduje się na stronie Legii Warszawa. Co to był za cios, po prostu chwyt, wymiana praktycznie można powiedzieć tutaj uprzejmości między klubami. No i właśnie tutaj artykuł na stronie Legii Warszawa, Akademia Piłkarska informuje o tym, kto, kto jest tak naprawdę wychowankiem, tak? No bo często się mówi, że wychowanek, wychowanek, a co to oznacza? Nie będę wam tutaj przedstawiał, to są paragrafy, poszczególne punkty, zanudziłbym was, byście pewnie usnęli. Natomiast najważniejszy dla nas informacja tutaj dotycząca tego artykułu jest ten akapit właśnie. A więc wychowankiem możemy więc nazywać każdego zawodnika, który przyszedł do nas pomiędzy piętnastym a dwudziestym pierwszym rokiem życia lub wcześniej i przybywa w naszym klubie minimum trzy lata. I przybywa w naszym klubie minimum trzy lata. Tak, więc tak, w ten sposób to wygląda. No i teraz zobaczmy sobie, do tego zaraz się odniesiemy i teraz zobaczmy sobie na, na dalszy tutaj wymianę uszczypliwości między Bogusławem Leśnodorskim, tak, B L tysiąc dziewięćset szesnaście w skrócie, Tutaj wydaje mi się, że wiem lepiej. Boguś, ty dowiedziałeś się o Krystianie Bieliku, jak on już w Arsenalu był. Na to Bogusław Leśnodorski mówi w ten sposób: Karol, ja z tatą Krystiana ustalałem gry plan. Plan pewnie gry tu chodziło, tak? Nim wy zdaliście sobie sprawę, że w kole dobrze szkolą, a potem z Arsenalem ustaliłem co dalej. No i skasowałem za to dziesięć milionów P L N, czyli dziesięć milionów złotych. Za część kupiłem ci w podziękowaniu szampana. Tak właśnie powiedział po prostu tutaj Bogusław Leśnodorski. No szokujący tak naprawdę wpis. No ale każdy z tych panów tutaj sobie przypisuje rolę, że to jest wychowanek ich. Teraz zobaczmy sobie, jaka jest prawda. Przypominam wam tutaj ten, ta informacja, tak, że przebywa w naszym klubie minimum trzy lata. No to zobaczmy sobie, jesteśmy na, na stronie Wikipedii. E, mamy tutaj tak, Wikipedia, Krystian Bielik, jego biografia. Zaraz wam pokażę. No i kluby, w których się znajduje, tak? Mamy karierę seniorską. Legia Warszawa, Arsenal Londyn, Birmingham City. Legia Warszawa to jest dwa tysiące czternasty do dwa tysiące piętnastego. Lechu Poznań był od dwa tysiące dwunastego do dwa tysiące czternastego roku, czyli zabrakło mu dosłownie rok, żeby być wychowankiem Lecha Poznań, czyli nie jest wychowankiem Lecha Poznań. Nie jest wychowankiem też Legii Warszawa, ponieważ dwa tysiące czternasty do dwa tysiące piętnastego to jest tylko rok. Okazuje się, że Krystian Bielik jest wychowankiem Arsenalu Londyn. <laughs> Tak, Krystian Bielik jest wychowankiem, ponieważ zgodnie z tą informacją tutaj między piętnastym a dwudziestym pierwszym rokiem życia przebywa w naszym klubie minimum trzy lata. W momencie, kiedy on poszedł do, e, do po prostu Arsenalu Londyn, no to on jest dziewięćdziesiąty ósmy rocznik, miał wtedy siedemnaście lat, tak? Co z tego, że był na wypożyczeniu w Birmingham, ale był cały czas zawodnikiem Arsenalu, czyli po prostu cały czas jest zawodnikiem Arsenalu, więc spędził te trzy lata przed dwudziestym pierwszym rokiem życia w Arsenalu Londyn, więc Krystian Bielik jest de facto tutaj wychowankiem właśnie Arsenalu Londyn, czyli nie ma racji ani prezes, były prezes Legii Warszawa, ani prezes Lecha Poznań. I teraz dla ścisłości podam wam informacje dalej tutaj dotyczące właśnie Bielika, jak to wyglądało, jeśli chodzi o Bielika, który grał tutaj, w, który właśnie występował w Legii i w Lechu i on tam po prostu rozegrał meczów i tak dalej. No więc Bielik, sytuacja Bielika wyglądała w ten sposób. W wieku dwunastu lat, w wieku czternastu lat trafił w dwa tysiące dwunastym roku do juniorów Lecha Poznań, z którym, w którym grał przez trzy sezony, ale trzy sezony to nie są trzy lata, tak? <laughs> To jest, to jest różnica. Przez trzy sezony. Natomiast w pierwszej ekipie nigdy nie zadebiutował. Legia wykupiła stopera w lipcu dwa tysiące czternastego roku za trzynaście tysięcy euro, a pół roku, pół roku później Arsenal zapłacił za Polaka aż dwa miliony dwieście pięćdziesiąt tysięcy tutaj euro, tak? Czyli około dziesięciu, no dokładnie dziesięć milionów złotych tam z groszem.
W Legii Bielik zagrał w sześciu spotkaniach, pięć razy w Ekstraklasie i raz w Lidze Europy. I tak wygląda sytuacja Bielika, czyli nie jest wychowankiem ani Lecha Poznań, ani Legii Warszawa, a jest wychowankiem Arsenalu Londyn. No tutaj po prostu wojna między, drama między baronami piłkarskimi wciąż trwa, ale ani jedna osoba, ani, ani po prostu jedna strona nie miała racji, ani po prostu druga strona, bo okazuje się, że właśnie Krystian Bielik się na to załapał. Tutaj ten przepis jest taki, że musi rozegrać w danym klubie trzy lata, tak? Tutaj trzeba byłoby zobaczyć, no nie mamy informacji dotyczących tak naprawdę Górnika Konin, tak? Czy on w tym Górniku Konin w jakim wieku tak naprawdę był, tak? No, um, tylko tu też trzeba pamiętać, że on praktycznie dziewięćdziesiąty ósmy rocznik, więc tutaj zaraz wam pokażę, tak? Um, urodził się czwartego stycznia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku, e, więc w momencie, kiedy przyszedł do Arsenalu, to był dwa tysiące piętnasty rok, e, no to praktycznie, to praktycznie tutaj przyszedł w wieku e, ile? piętnaście, w wieku siedemnastu lat, czyli te trzy lata w Arsenalu, w wieku dwudziestu lat już był wychowankiem Arsenalu Londyn. Tak właśnie wygląda sytuacja. Chociaż trzeba po prostu oddać, że rzeczywiście, tak, miał epizod i w Lechu Poznań, i w Legii Warszawa. E, rzeczywiście Legia Warszawa zarobiła na nim potężne pieniądze, bo to jest około dziesięć milionów złotych. Tutaj rzeczywiście Bogusław Leśnodorski mówi o tym, że tutaj Karol, ja z tatą Krzysia, Krystiana, przepraszam, ustalałem plan gry, nim wy, nim wy zdaliście sobie sprawę, że w kole dobrze, dobrze szkolo. A potem z Arsenalem ustaliłem co dalej, no i skasowałem za to dziesięć milionów złotych za część, kupiłem ci w podziękowaniu szampana, tak, bo tam była taka sytuacja, że był szampan, e, tak, i e, rzeczywiście kupiony i został wysłany e, do włodarzy Lecha Poznań jako podziękowanie. No tutaj sytuacja, jeśli chodzi o naszą polską ekstraklasę, bardzo często jest, że ci piłkarze wielkie talenty po prostu przechodzą przez palce, tak, przez ręce, nie są wychwytywani przez szkółki, bo szkółki oczywiście patrzą, tak to powiedział Zbigniew Boniek, przepiękne po prostu słowa. Tak, nie jestem jakiś fanatykiem tak naprawdę wypowiedzi, tak, cyto, cytowania, natomiast tu rzeczywiście przepięknie powiedział Zbigniew Boniek swego czasu, nawet niedawno, że dzisiaj szkółki trenerskie wyglądają jak pas startowy, tak, ustawione wszystkie proporczyki, tak, po prostu wszelkie tutaj, jak mają się zachowywać, jak mają biegać i tak dalej. Natomiast no rzeczywiście trzeba po prostu patrzeć na to, jakim kto jest człowiekiem, jaki jest potencjał w tym zawodniku. Przypomnę, że Krzysztof Piątek też był przymierzany praktycznie do Legii Warszawa. Robiłem o tym filmik, gdzie Bogusław Leśnodorski praktycznie nie, ostatecznie Legia Warszawa go nie kupiła. No nie powiem, że Bogusław Leśnodorski, bo wiedział o tym, o tym, o tym piłkarzu, tylko tam były zmiany właścicielskie. I tak właśnie wygląda ten spór. Trzeba pamiętać, że ten spór, te złośliwości, wymiana tych złośliwości na Twitterze, no to jest sytuacja, która już po prostu toczy się praktycznie od miesięcy. Wiemy, tak, no, że to praktycznie Bogusław Leśnodorski no, nie jest już teraz związany jakby z Legią Warszawą, ale dalej jest legionistą, tak, kibicem Legii, absolutnie, tak, Legii Warszawa. Natomiast no, zawsze takie uszczypliwości po prostu daje w kierunku Piotra Rutkowskiego, w kierunku właśnie władz Lecha Poznań, tak, były takie właśnie wpisy. Także ta sytuacja w ten sposób się zakończyła, tak, raczej nasz wychowanek w Poznaniu był tylko przejazdem, tak, no na, na, na bazie po prostu tych informacji, które mamy tutaj, to widać, że przejazdem był w jednym i w drugim klubie i rzeczywiście Arsenal bardzo szybko go kupił jako po prostu potencjalny, jako potencjalny po prostu gwiazdę, tak, gwiazdę po prostu piłki nożnej. Tu jest rzeczywiście cała informacja, tak, jeśli chodzi o stronę Akademii Legii dotycząca tego, jakie są warunki, żeby mówić o tym, czy ktoś jest wychowankiem, czy też nie. Natomiast tak, wychowankiem możemy więc nazwać każdego zawodnika, który przyszedł do nas pomiędzy piętnastym a dwudziestym pierwszym rokiem życia lub wcześniej przebywa w naszym klubie minimum trzy lata. Trzy lata to nie są trzy sezony. On spędził rzeczywiście trzy sezony w Lechu Poznań, ale to nie są trzy lata, tak? To jest zupełnie inna różnica e, niż po prostu tutaj, jeśli chodzi o sezony, bo to zostało wprowadzone przez to tak naprawdę, no bo w poszczególne ligi mogłyby sobie ustawić sezon, tak, no sezon, co to znaczy sezon, tak? Mogłyby sobie ustalić, że na przykład sezon trwa trzy miesiące, więc wtedy ten okres by się skrócił. Trzy, trzy, trzy sezony to praktycznie byłoby wtedy tak, jak po trzy miesiące to byłoby dziewięć miesięcy. Także tak to właśnie wygląda afera, drama, konflikt między Bogusławem Leśnodorskim, byłym prezesem Legii Warszawa w tamtym czasie, tak? Trzeba pamiętać, że tutaj mówię oczywiście, a Karolem Klimczakiem uważam za rozwiązany. No ja go nie rozwiązałem, tylko go rozwiązały przepisy i fakty, fakty tutaj, tak, które są podawane przecież ja, tutaj nie chodzi o to, żeby po prostu mówić, czy jedna strona ma rację, czy też druga, tylko o to chodzi, żeby przedstawić rzeczywiście, jak to wygląda w praktyce. Pozdrawiam, zostawcie suba, napiszcie w komentarzu, co na temat sądzicie. Pozdrawiam, trzymajcie się.